Witam serdecznie z tej strony Dees. Dzisiaj gramy w Don't Starve Together razem z Johnem.
Siemanko, siemanko.
Dzisiaj będziemy sobie taką standardową rozgrywkę grać w dwie osoby. Także zapraszam do oglądania.
No ja już od razu w inną stronę pobiegłem.
A to ja drzewa już narąbię. No. Chata by się przydała. Tam do góry poszedłeś?
Tak.
Ja idę na dół. Potem się
Straszna bieda tu jest na tym.
Kilofa nie mogę zrobić. A... O kurde, duży ptak już mi. Tu są dwa duże ptaki koło siebie.
No.
Ja poszedłem, same kamienie tu są. Kamienie.
No to na biomie kamiennym czasem leżą krzemienie, co nie? No to trzeba...
No właśnie teraz nie leżą, co nie? I nie mogę kilofa zrobić, żeby wykopać. Dobra, znalazłem. Kilof i...
Mhm. I zaraz wieczór. O, ja mam kamień. Touchstone.
Dobra, nocujemy.
Ten kamień zaczyna działać... Ten kamień zaczyna działać automatycznie, jak się do niego podejdzie?
Nocujemy o... Kamień.
Ten touchstone. No, taki kamień odrodzenia.
A, nie, to ten, jak umrzesz, to musisz po prostu na niego kliknąć.
A,
Dobra, chyba nocujemy osobno.
chyba tak.
Jestem na biomie tym leśnym takim, a tu dalej są kamienie.
Hmm.
W ogóle strasznie mało teraz wszedł.
Ale tu dużo. W
To dobrze, bo u mnie nie ma niczego w tym momencie.
sensie wszystkiego mam na myśli kamieni. Mały ten. Małe bagna. Będą dadzą na maszynę. Las.
O, mam trupka. A trupek ma... Trupek ma darta.
Dobrze.
Jest też przebity dzidą, ale niestety dzidy nie mogę zabrać.
Mam znowu jakieś kolejne malutkie bagna. Ile tu kamieni leży?
A mam teleport. O, i mam też kolejnego trupka, tym razem przy domku świnki. Ten trupek ma...
Dobra, bo zaraz noc.
Hej. Faktycznie noc.
Ja na razie mam kamienie, kamienie i kamienie.
No to dobrze. Ja mam w sumie prawie nic, oprócz trochę zeksplorowanego terenu.
Świetny ten świat. Kasztany jak.
To pierwsze czekanie jest zawsze takie bezcelowe.
Ja nie do.
O, mam już konika.
Ej, ale... No, masz ten?
Mam konika, no.
Tego, co zębatki z niego wypadają?
Mechanicznego konika.
To bardzo dobrze. Materiał na lodówkę. Będzie zbroja i ten, to damy radę go zabić.
O kurczę, nie wiem, czy ja go zabiję teraz. Tym bardziej, że tu jest ich więcej. A moja...
To na razie, na razie zostaw.
E, e, moja Abigail ma tylko czterdzieści życia, bo jest poraniona przez walkę z żabami.
O kur... Dobra, to zostaw na razie.
Ale dobra, za to mam, za to mam sześć żabich łódek.
O, a ja znalazłem ul. Pszczółkę.
O, super. To zapisz, w sensie no, zapiszę się na mapce i będzie łatwiej będzie.
O, jest pokazane na mapce.
Ej, tu jest, tu są cztery, y, cztery mecha, mechaniczne
O, to dużo części będzie.
i też mam tu bardzo dużo uli.
To dobrze.
Ej, to jest w ogóle dobre miejsce, tu jest pełno uli od razu obok tych mechanicznych.
Można by je ubić, a potem tam gdzieś robić.
Może. Oj, kolejnego trupka mam tym razem z linami.
Czemu ty masz tam takie fajne rzeczy, a ja idę i mam pusto dosłownie.
Nie wiem.
Patyk od czasu do czasu, drzewo i kamień. Chyba idę do...
Dobra, idź do mnie. W sumie to faktycznie, bo miałem tam jedno takie jeziorko e, żabie, gdzie było pełno kwiatków. Więc faktycznie tam, znaczy kwiatków tych e, krzaczków jest jedno.
No. Dążę do ciebie. Tam chyba daleko poszedłem.
Całkiem daleko.
O kurczę, gdzie ty tam poszedłeś? A? To nie wiem, czy przeszedłeś kawał do... O, znalazłem tam jaskinię.
Dobra, tak z- możesz iść do mnie i jak po drodze znajdziesz jakieś super miejsce, to po prostu tam się można osiedlić. O, ja mam pustynię i tu są te takie y, kubki słomy jak latają.
Latające? To zbieraj tam czasem coś fajnego spadnie.
Czy tych kupek słomy? One się tu akurat zablokowały przy brzegu. O, z tego mam jakieś dużo patyków i trawy z tego było.
Zbieraj jeszcze.
Z tego były jakieś pióra.
To na razie trzeba jeszcze odkryć mapy, żeby znaleźć.
Dobra, tu na razie mi się podoba, gdzie ja jestem. O, indyki.
Aha, tam wysoko.
Indyki nawet są. O, wieczór.
To to leci.
O, są i krety.
A idę jeszcze tu zobaczyć kamienny. Przejdę go, a potem tam jeszcze. To tam masz chyba całkiem fajne miejsce.
Mhm. Sęk w tym, że na razie na żadne pająki nie trafiłem. Bardzo mało pająków.
Gdzieś będą jeszcze. Tam gdzieś być.
O.
A miałeś tam jakieś te jeziorko z żabami? Miałeś, bo mówiłeś, że żaby tu.
Tak, jezior z żabami było dużo. Jezior z żabami było bardzo dużo.
Dobrze, to ten. Gdy znajdzie jakąś pajęczynę, to można potem...
Bardzo dużo tu jest uli. Także ja jestem...
To też dobrze, będziesz pszczelarzem. Dobra, ja mam... O, ja mam dużo kamienia.
Mhm.
Przejdę ten obóz.
No to trochę potrwa.
No. Znajdę
No dobra, mam pająk.
Kamień.
Rzadko się pająki zdarzają na biomie trawiastym chyba, co nie?
No.
Kokon pająk.
Dobra, bo czymś kamienia, że
Znaczy, trzeba by powoli obóz zrobić, bo mi by się już jakiś plecak przydał.
no mi też.
Dobra, zrobię.
Przejdę ten biom i lecę do ciebie i ogarniamy ten obóz.
Okej.
Patrzę na mapce, czy... Dobra. O kur... Nie wiem, tam przy żabach to chyba nie będziemy robić, bo one będą ciągle na nas wyłazić.
To nie, to gdzieś dalej od żab zrobimy.
Ale nie wiem właśnie, czy tam wyżej. Pszczoły też na nas będą wyłazić, jak będzie ten na wiosnę.
Nie, bo ja pszczoły porozwalam, ja te wszystkie ule raczej porozwalam i, yy, i z tego zrobimy pasieki.
Wszystkie?
Także nie musimy być przy samych ulach.
Ale to te, te z pasiek nas nie będą gonić.
Po prostu... Nie, z pasiek nas nie gonią. W sensie ogólnie te żółte pszczoły raczej nie gonią.
No tak, tylko że na wiosnę wszystkie się robią czerwone.
Dobra, te, te pasieki gdzieś zrobię dalej po prostu tym razem od bazy.
No, o. Tak jest. Ten biom jest sześćdziesiąt.
No.
Dobra, ale ka kamienia mamy pod dostatkiem.
No, to teraz duży taki biom trawiasty eksploruję. Mam nadzieję, że gdzieś tu na bawoły.
To gdzieś tam tak pomiędzy by się trzeba zatrzymać, żeby było ten...
No.
Żeby do królików było niedaleko. By miodek miał, pasiek.
W sumie to jest całkiem dobre miejsce. Tu jest biom trawiasty, tu jest uli dużo. Jeszcze zobaczę, jak to wygląda dookoła, gdzieś by się tu szło.
Wiesz, żeby było w miarę do wszystkiego blisko.
O, i mam biom kociszopowy. I glomera.
O. O, to będziesz po niego szedł potem, jakby pełnię. To było.
Czekaj, y, y, Abigail mi urosła.
A, to Abigail.
E, czekaj, ja muszę zagrać na flecie, żeby Glomer się obudził.
W sensie nie, dopiero jak będzie pełnia, to musisz po niego przyjść. Wystarczy, że weźmiesz ten flet, co nie?
Aha.
Ale tylko w pełni może. Też jest biom kociszopowy.
Ale wielkie biomy. Wow, i znowu pełno krzaczków jagódkowych.
A, tu biom kociszopowy.
Ej, indoor.
To jest dobrze.
Ej, indoor mi zjada borówki. To za niedobry indoor.
No bo one tak robią przecież. To będzie skrzynkę zrobić.
Kurde, tyle jagódek było, indoor wszystko pozżerał.
I dobra, idę tam do ciebie. Wejście na biom kociszopowy. Sprawdzalni.
Oj, tu daleko jeszcze jesteś.
Och. Wszedłem tam dwa biomy. A gdzie są te maszyny? A tam na górze. Czekaj, to gdzie robimy ten obóz? Tak pomiędzy jakoś.
No pomiędzy gdzieś tam, jak znajdziesz fajne miejsce przy krzaczkach jagódek, to możesz...
Tam krzaczki to się przeniesie coś. Daleka coś.
No tak, ale fajnie jakby już mieć jakieś na start.
No tak. I do czego ten portal prowadzi? Wchodziłeś tu?
Nie, właśnie do portalu nie wchodzi. Ale to, to jest tym bardziej dobre miejsce przy portalu. No.
Dobra, to czekaj, wejdę, zobaczymy, gdzie to prowadzi. Jak coś, to się wrócę po prostu.
Mhm.
Aha. On mnie przeniósł po prostu kawałek niżej.
Aha. Ale do miejsca odkrytego, czy jeszcze nie odkrytego?
Do odkrytego, w sensie przechodziłeś obok.
No.
Dobra, wracam. A teraz. Brakuje mi jednego kwiatka do wianka.
Mhm. Ej, bo wiesz, kończy się trzeci dzień, wypadałoby zaraz kończyć odcinek.
Poczekaj, to chodź tutaj do mnie i się spotkamy.
No ja do ciebie nie zdążę przyjść.
Gdzie ty poszedłeś? A w tą stronę.
No ja jestem na biomie trawy.
A tam jesteś. Dobra, to zdążymy, spotkamy się. Pójdę od drugiej strony do ciebie, do tego biomu i zobaczymy.
Mhm. O, mam bawoły.
O, to dobrze. Farmy robię. Ja tu idę od drugiej strony tego biomu.
Te bawoły są, te bawoły tym razem są tak bardzo rozproszone. Tu są dwa, tam są dwa, tu są jeszcze jakieś.
Dobra, to tam. Tak, robią tak. Dobra, patrz, zdążymy idealnie się.
Wow, ile bawołów.
Dużo?
Dużo bawołów, no. Bardzo dużo tym razem. Dobra, to wszystko w sumie mamy, jeszcze tylko pająków brakuje.
No.
Znaczy ja już, ja już parę kokonów porozwalałem, jak miałem po drodze, więc wypadł z nich jedwab.
No.
No przydałoby się jakieś takie drugiego levelu znaleźć.
No, najlepiej trzeciego, bo z trzeciego wypada cały kokon.
Dobra, jest. O, tu nad nami są pająki.
Są tam?
Dobra. Tak.
Dobra, to przenocujemy tutaj i na pustyni.
Tu czy tam bardziej przy tych pająkach.
Możemy tu. Jak tam?
Dobra, to robisz ogień.
Na ognisko po prostu. Jeszcze
Mhm.
bawoł. W sumie to ogoliłbym tego bawoła, ale nie ma. Dobra, chodź ognisko.
Mhm. To rób.
Oh. Dobra, to tyle, co nie?
Dobra.
Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, do zasubskrybowania kanału, ponieważ teraz subskrypcje są bardzo ważne, nasz kanał się rozwija i potrzebujemy nowych oglądaczy. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.